Cześć! Choć na temat kreatyny mówi się dużo i wręcz niekiedy można by było rzec, że jest to suplement, o którym każdy wie wszystko, to jednak osobiście uważam to za przekonanie mocno wątpliwe, biorąc pod uwagę chociażby popularność niektórych ukorzenionych już mitów na jej temat. Dzisiaj postarałem się wybrać pięć mm, popularnych, lecz fałszywych lub półprawdziwych twierdzeń na temat kreatyny, by je omówić i wyjaśnić. Zapraszam do materiału. Numer jeden. Kreatyna powoduje, że puchnę. Kreatyna w dziewięćdziesięciu pięciu procentach gromadzona jest wewnątrz mięśni, co wiąże się z nasilonym efektem gromadzenia w nich glikogenu i wody. Także efekt puchnięcia, w cudzysłowie puchnięcia, jest na swój sposób efektem pożądanym i wręcz brak tego efektu może świadczyć o tym, że suplementowana jest zbyt niska dawka kreatyny, co może wynikać zarówno z przyjmowania jej w małej ilości, jak też suplementowania takiej formy kreatyny, która jest mało zasobna w samą sobie kreatynę. Oczywiście jest też taka możliwość, że początkowo stężenie kreatyny już jest dość wysokie, więc nie notuje się szczególnych efektów po wdrożeniu suplementacji. Numer dwa. Jabłczan na redukcję, monohydrat na masę. Należy pamiętać, że wewnątrz mięśni nie znajdziemy ani monohydratu kreatyny, ani jabłczanu kreatyny. Wewnątrz mięśni znajdziemy fosforan kreatyny, inaczej fosfokreatynę, a także kreatynę w formie wolnej. To, czy jej stężenie wzrośnie w konsekwencji suplementacji monohydratu czy jabłczanu, nie ma kompletnie znaczenia. Monohydrat w przeciwieństwie do każdej innej formy jest jednak najlepiej przebadaną formą kreatyny i ponadto, pomimo wykonania całego szeregu badań, gdzie porównywano go do innych form, okazywał się równie skuteczny lub wręcz skuteczniejszy od swoich rzekomo lepszych odpowiedników. Monohydrat jest także formą z największą zawartością kreatyny, a jego równie dobra wchłanialność, jak i stosunkowo niska cena sugeruje, że jest to najlepszy wybór dla większości osób. Monohydrat można przyjmować niezależnie, czy jest to okres redukcyjny, czy masowy. trzy. Faza ładowania jest nieefektywna. W literaturze naukowej najczęściej spotykane są dwa protokoły suplementacji. Pierwszy obejmuje tak zwaną fazę ładowania, w której dawkę trzy dziesiąte grama na kilogram masy ciała na dzień podzieloną na kilka porcji stosuje się przez cztery do pięciu dni, a następnie wdraża się fazę podtrzymania w ilości trzech do pięciu gramów na dobę. Drugi natomiast zakłada przewlekłe spożycie trzech do sześciu gramów monohydratu kreatyny dziennie. Oba mają na celu wysycenie mięśni kreatyną, natomiast faza ładowania może pozwolić na szybsze tego dokonanie, stąd i szybsze czerpanie potencjalnych korzyści. Ponieważ kreatyna jest dość tanim suplementem, to można to uznać za rozwiązanie ciekawe i warte rozważenia, lecz oczywiście niekonieczne.
cztery. Od kreatyny wypadają włosy. Swego czasu popularnym stało się przekonanie, że suplementacja kreatyną prowadzi do wzrostu poziomu dihydrotestosteronu, a co za tym idzie, może zwiększać ryzyko wypadania włosów. Przeświadczenie wzięło się z jednej publikacji, gdzie po siedmiu dniach suplementacji kreatyną zanotowano wzrost poziomu D H T o ponad pięćdziesiąt procent, gdzie w grupie placebo nie zanotowano zmian. Trzeba jednak zaznaczyć, że badanie miało sporo ograniczeń. Chociażby badani na początku badania mieli poziom D H T w dolnych granicach normy, a podczas samego badania ten poziom nie zbliżył się nawet do górnej granicy. Ponadto problematyczne jest wykluczenie zmiennych, chociażby aktywności fizycznej, zmian w aktywności fizycznej, która może mieć wpływ na poziom D H T, a nie brano tego pod uwagę. Nie można wykluczyć również chociażby tego, że suplement był zanieczyszczony jakimiś nielegalnymi substancjami. Obecnie nie ma przekonujących dowodów na to, że suplementacja kreatyną w jakikolwiek sposób przyczynia się do wypadania włosów. Kreatyna jest suplementem bezpiecznym. pięć. Kreatyna niszczy nerki. Przeglądy badań naukowych obejmujące zarówno długotrwałe, jak i krótkotrwałe bezpieczeństwo stosowania kreatyny konsekwentnie nie wykazują niekorzystnego wpływu w tym zakresie. Ponadto nawet w przypadku dawek wyższych niż przeciętnie stosowane, a mianowicie powyżej dziesięciu gramów na dzień, także nie notuje się upośledzenia czynności nerek, chociaż brakuje w tym zakresie akurat mm, długoterminowych badań, jeżeli chodzi o tak wysokie dawki. Trochę inaczej może być w przypadku chorób nerek, w przypadku osób z chorobami nerek. Wówczas, chociaż czasami nie notuje się niekorzystnych efektów, to kwestia jest niejednoznaczna i brakuje też długoterminowych badań, więc nawet na wszelki wypadek raczej odradza się suplementacji kreatyny w takim mm, przypadku. Natomiast u osób zdrowych, tak jak wspomniałem, nie ma się czego obawiać. No dobrze, na temat kreatyny można by było mówić wiele, natomiast mam nadzieję, że dzisiejsze pięć mitów było dla Ciebie pomocne i wartościowe. Jeżeli tak, koniecznie daj znać o tym w komentarzu, zostaw łapkę w górę, podziel się ewentualnie materiałem ze znajomymi. Ja się żegnam, do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem. Hej!